Odnowione kuce islandzkie! Dzień dobry, cześć, z tej strony BaZukeł i w końcu doczekaliśmy się upragnionej aktualizacji, przynajmniej przeze mnie, odnowionych kucy islandzkich. Na moim kanale już był film, gdzie ocenialiśmy kuce islandzkie wyłącznie po spoilerze, jaki dodał C C Creations. Jednak, no wiecie, no to był spoiler, a w grze nie byliśmy, a jednak fajnie by było wejść do gry i zobaczyć je na żywo, no nie? No więc w końcu dzisiaj mamy tą aktualizację. Koniecznie dajcie mi znać, czy już kupiliście jakiegoś Islanda, a jeżeli nie, to czy planujecie? No zalogujemy się do gry, bo jednak nie wiem, czy pamiętacie w tym spoilerze, jak oglądaliśmy, Islandy były trochę niedopracowane. A dokładniej mówię o sprzęcie. Co to było? Nie, nie wierzę, że oni zrypali tak bardzo to ogłowie. Wraz z Islandami dochodzi nowy sprzęt w tej aktualizacji, więc na pewno też sobie na niego spojrzymy. No i jestem ciekawa, czy to naprawili. Jeżeli nie, to... No ale dobra, nie nastawiam się w razie czego jakoś mega optymistycznie, żeby po prostu nie popsuć sobie wrażenia. Dobra, logujemy się do gry. Dobra, jesteśmy już tutaj na S S O i słuchajcie, jestem aktualnie na starym Islandzie i muszę jeszcze o czymś powiedzieć. Chciałam bardzo, ale to bardzo podziękować X Black Forest Podłoga, tutaj macie Instagrama, ponieważ to ona użyczyła mi dzisiaj konta do odcinka. No wiecie, ja na moim koncie na S S O niestety nie mam zbyt wielu star końców, a nie stać mnie na razie na kupienie. No, a Morduk nie ma odblokowanej epony, a większość jednak kucy islandzkich znajduje się w eponie, więc mega, mega dziękuję naprawdę za użyczenie konta. Niech każdy teraz napisze proszę serduszko w komentarzu jako podziękowanie tak nas wszystkich. I uwaga, w następnym tygodniu to może być ciekawe, bo tutaj jest mały spoiler. Pomóż mistrzowi szpiegowania zbadać tajemnicę zaginięcia jednej z jego agentek, druidki wysłanej do dzikiego lasu. Sprawa ta jest związana z czymś więcej niż tylko losem zaginionej druidki. Udanego tygodnia, całus od zespołu Star Stable. No to słuchajcie, szykuje nam się aktualizacja za tydzień z fabułą. Ja się mega cieszę, bo już mi brakowało powoli fabuły i już powoli mnie nudziło to robienie <laughs> reputacji i wyścigów. Mega, mega się cieszę i S S O moim zdaniem zmierza teraz naprawdę dobrą stronę. Ile mamy tutaj star końców? trzy tysiące sto osiemdziesiąt cztery, dobra, <laughs> czyli bez problemu stać nas na kupienie tych kuców islandzkich. To pojedziemy sobie, myślę, na początku do Fortu Pinta, co wy na to, żeby zobaczyć w Forcie Pinta, jaki się znalazł ten kuc islandzki, bo w Forcie Pinta jest tylko jeden, no nie? A w Eponie, czyli w Nowej Grani, jest więcej po prostu tych kuców. Cała reszta, czyli pięć. Dobra, jesteśmy tutaj i uwaga, o, już widzę, że mnóstwo graczy oczywiście jest przy tym kucu islandzkim. No i dobra, wejdziemy sobie, żeby go zobaczyć dokładniej. Tutaj widzę, że jest kasztan.
Wchodzi Big Mami, zrobić kasztany.
Super. Dobra, z tego co widzę, to opis tutaj jest taki sam. Nie, dobra, nie jest taki sam, tylko to jest takie same. Dobra, czyli mamy tutaj kasztana, no ja już go widziałam na spoilerze i w sumie on wygląda tak samo, ale jestem ciekawa, czy naprawili ten jego chód jeden, właśnie ten, co się chyba nazwał inochód. Na razie widzę, że jest naprawdę bardzo ładny i nie widziałam jego kopyt na spoilerze i teraz właśnie dopiero je widzę. Zobaczcie, jakie fajne ma futrzaste kopyta, mi się to bardzo podoba i fajnie, że mają taki ten ogon i grzywę również. Grzywę ma w ogóle jaśniejszą od reszty ciała. Bardzo ładny naprawdę ten kuc. To przejdziemy sobie teraz do nowej grani, czyli stajnia nowej grani. Jedziemy i patrzymy. Teraz mam kaloryfer R G B. <laughs> Dzisiaj idziemy odebrać nową taśmę L E D, która będzie na ścianie i w ogóle jak byliście na live, to na pewno widzieliście, że w ogóle te L E D y były wcześniej na ścianie. <laughs> Okej, no, okej. Dobra, jestem już w nowej grani i słuchajcie, widzę, że nadal tutaj są stare kuce islandzkie i że tych starych kuców islandzkich nie usunęli w ogóle ze stajni Nowej Grani i tutaj są, patrzcie, jak dużo jest tutaj tych starych. Myślałam, że te stare kuce zostaną przeniesione na targ Ferdynanda i dzięki temu, wiecie, no, gracze, którzy nie mają epony, mogliby chociaż sobie mieć takiego kuca islandzkiego starego w obniżonej cenie. Dać to chyba nie, bo nadal one są w eponie. Dobra, a czekajcie, zobaczmy, ile one kosztują. czterysta dziewięćdziesiąt Starcoins, dobra, czyli są przecenione, więc jak macie eponę i nie macie za dużo Starcoinsów, to możecie sobie kupić teraz starego Islanda właśnie po przecenionej cenie. Dobra, ale tutaj są nowe kuce islandzkie, czyli trzeba po prostu troszeczkę dalej pojechać przez to miasto, przejechać całe i tutaj są te nowe Islandy. No i dobra, ej, faktycznie, tutaj... Dlaczego są cztery? A, bo tu jest piąty, tylko go nie widać. Okej, bo tutaj jakiś gracz zasłonił. Dobra, tutaj mamy karuska. Karusek bardzo ładny, moim zdaniem. I słuchajcie, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, porównajmy sobie tego starego Islanda, nie? Jak popatrzycie na tego starego Islanda, na którym ja teraz siedzę, to on się wydaje taki dosyć poważny. No a zerknijcie sobie na pyszczek tego Islanda. No po prostu takie dziecko jakby, nie? <laughs> Jakby to był, nie wiem, Island osiemnastoletni, a to, nie wiem, dwuletni, to dosłownie tak wygląda. Taki dzieciaczek po prostu. Mamy tutaj maść, która nie mam pojęcia, jak się nazywa, bo jest skomplikowana, <laughs> ale ten to jest w ogóle, no ekstra. Ten mi się bardzo podoba. W ogóle fajnie, że dali czarną grzywę, a nie brązową, tak jak myślałam, że będzie w przypadku tego konia. A dali czarną i on tym bardziej tak fajnie wygląda, że tutaj ma jeszcze tą pręgę, no, e, no a jest ekstra. Dalej mamy takiego Islanda, okej, ten mi się chyba najmniej podoba ze wszystkich, no ale tam jeszcze zostały nam dwa. O, patrzcie, to jest ten, którego ja mam, tylko ja mam starą wersję. Widzicie? O, to może wy takiego kupić. Taką odnowioną wersję tego, na którym teraz siedzę. Ten też jest bardzo ładny. I mamy krówkę, ale krówek już mam troszeczkę dosyć, bo już mam po prostu za dużo krówek. No i kurczę, no i teraz nie wiem, czy kupić tego, czy tego. Dobra, kupujemy odnowioną wersję tego Islanda, na którym siedzę, czyli mysza tego. Jezu, koty mi się biją, poczekaj. To są gamonie, które urządziły sobie M M A pod moim łóżkiem. Dobra, kupujemy tego myszatego, bo ja już chcę zobaczyć jego chody, no. Dobra, i jak go nazwiemy? No, oczywiście Najgorsze pytanie, no nie? Słuchajcie, mam dobre imię. Ostatnio mi się w ogóle zaczęły podobać imiona nie takie dwuczłonowe, czyli tutaj coś i tutaj coś, tylko takie jednoczłonowe, że na przykład tylko tutaj, no nie? A tu jest puste pole. Więc słuchajcie, nazwałam tego konia Koala. <laughs> Jesteśmy już tutaj i Boże, jaki tu jest bałagan. O, widzę, że ta osóbka już kupiła sobie Islanda właśnie tego z Fortu Pinta, tego kasztanowego. Dobra, weźmy sobie je, uporządkujmy, bo Jezus Maria, co tu się dzieje? Weźmy sobie tą koalę tutaj na brzeg. W ogóle ile koni niewytrenowanych. A przy okazji, słuchajcie, każdy, kto zostawia lajka, to jest koks, a każdy, kto nie zostawia lajka, to jest po prostu cipeusz i, i, i po prostu żałosne to jest. Więc zostaw widzu lajka, będzie mi bardzo miło. Wtedy jesteś koksem i, i żebyś miał w ogóle wszystkie Islandy, to będzie koksuwa. Jedziemy sobie tutaj ocenić tego Islanda. I dobra, zacznijmy od stępa. No tak, mam wrażenie, że ten koń idzie. <laughs> No dobra, ale nie jest zły, no nie jest źle, nie jest źle, naprawdę jest spoko bardzo ten stęp. W ogóle zobaczcie, jak on tak podwija kopyta, nie? Tak pod siebie, fajnie to w sumie wygląda. Dobra, przechodzimy do kłusa. E, jaka grzywa rozwiana, ej, od przodu to w ogóle super wygląda, bo od boku to tak, no, no dobra, no takie zwyczajne, nie? Ale zobaczcie, od przodu, od przodu wygląda to tak majestatycznie, totalnie. No, <laughs> śliczny jest. Dobra, przechodzimy teraz do galopu. Galop wygląda w taki sposób. Eee, no też spoko, ale jest naprawdę, naprawdę wolny ten galop. No nie, naprawdę wolny. Tak jak właśnie sama nazwa wskazuje, że jest wolny galop i szybki galop. Ewentualnie zwykły galop i szybki galop po prostu. Ale tu jest naprawdę wolny. Dobra, teraz szybki galop. I zamiast szybkiego galopu mamy ten inochód, który wygląda moim zdaniem kozacko. No naprawili tego Islanda i naprawdę super wygląda. Jaki on jest umięśniony w ogóle. Przestańcie psuć wszystko. Koty moje jak zwykle odwalają. I naprawdę, ej kurczę, to jest o wiele lepsze od cwału. Ja chyba tak będę jeździć na tym Islandzie. Super to wygląda. Dobra, dalej mamy e, cwał. To jest cwał? Tak, to jest cwał. Tak, to jest cwał, okej. Okay. I cwał wygląda w taki sposób. Też tą grzywę mamy. Ej, patrzcie, z drugiej strony teraz mamy też rozwianą tą grzywę. I te, czy ten koń w ogóle otwiera buzię? Tak! Ej, zobaczcie, jakie słodkie to jest. Ej, super to wygląda naprawdę. Islandy jak najbardziej na plus. Dobra, teraz szybkie zatrzymanie. No, bardzo dużo koni ma to szybkie zatrzymanie, ale to nic. E, dębowanie. Hmm, mogło być lepsze, ale dobra, już nie będę się czepiać. Pójście w tył. Okej. I zobaczmy teraz skok tego ślicznego kucyka.
Szybki, bardzo ładny, bo też bardzo ładny. Właśnie fajnie to wygląda, jak chcecie na przykład jakiegoś konia, a właściwie kucyka mieć do realistycznego S S O, gdzie skaczecie, no to w sumie te, ten skok naprawdę wygląda bardzo fajnie. No poza tym oczywiście, że ten kuc skacze na jakieś dwa metry, ale to każdy koń ma ten problem w S S O. Dobra, czy coś jeszcze? Czy mamy jeszcze dodatkową animację? Pod spacją nic nie mamy. W ogóle jak fajnie sobie ten... Nie wiem, czy widzieliście. Widzieliście na pewno, przecież jest... Przecież ja to nagrywam. Jak ten koń się schylił, żeby się podrapać po kopycie. Bardzo fajnie to wygląda. Dobra, ale mieliśmy ten jeden jeszcze chód pomiędzy stępem a kłusem, więc uwaga, zobaczmy go teraz. Okej, wygląda mega ujeżdżeniowo, super to wygląda. Dobra, faktycznie powiem wam, że ten inochód, o ten właśnie, jest spotykany u kuców islandzkich i podobno jest mega wygodny. Ja bardzo bym chciała w ogóle kiedyś się przejechać na kucu islandzkim. Bardzo bym chciała w ogóle do Islandii się przejechać, więc myślę, że kiedyś to marzenie się moje spełni. No ale kurczę, naprawdę bardzo ładny ten koń i ten, ten tolt tak zwany, tak, bo to jest chyba ten tolt. W każdym razie chodzi o ten chód pomiędzy stępem a kłusem, który mamy tutaj w S S O. Wygląda naprawdę bardzo fajnie ujeżdżeniowo i nie widziałam nigdy kuców islandzkich zastosowanych w ujeżdżeniu, ale to byłoby coś ciekawego, co na pewno chciałabym zobaczyć. Dobra, co dalej? Dalej to musisz zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, to na pewno. <laughs> Więc słuchajcie, skoro kuca islandzkiego mamy omówionego i wszystkie właściwie jego chody, to warto by było go ocenić, zanim przejdziemy do ogłowi i do nowego sprzętu. Z racji, że ja bardzo, ale to bardzo lubię Islandy i bardzo w ogóle kocham kraj, jakim jest Islandia, mimo że nigdy mnie tam nie było, a bardzo chcę, bo to moje marzenie, to oceniam Islanda na dziesięć na dziesięć. To teraz są jedne z moich najulubieńszych koni w tej grze, poza oczywiście American Paint Horse'ami, bo one, one są zbyt fajne, żeby je przebić po prostu. I super, że te chody jego zostały naprawione. Dzięki S S O. No to przechodzimy do tych ogłowi. Nie nastawiam się zbyt pozytywnie, bo obstawiam, że one mogą być nadal zepsute, ale dobra, liczę na to, że może jednak nie. Ale dziwnie wygląda ta głowa konia. Okej? Zobaczcie, zrobili tutaj taki manekin, no nie, na którym można zobaczyć to ogłowie, ale ta głowa <laughs> konia wygląda strasznie. Dziwnie to wygląda, ale okej, dobra, weźmy sobie jakieś ogłowie, jakieś, które mi się podobało. To chyba mi się podobało, to czarne. Dobra, to kupmy sobie to ogłowie i je oczywiście załóżmy. Przybliżę sobie teraz tutaj grę, tą kamerę to znaczy, żebyśmy dokładnie widzieli, jak wygląda to ogłowie. No i uwaga, czy ono się baguje, bo nie wiem, czy pamiętacie w spoilerze, teraz tutaj macie przedstawienie, jak to się <laughs> bagowało w tym spoilerze, no to te ogłowia były bardzo, bardzo zepsute. Ale dobra, wracamy już tutaj do nas i zobaczmy, czy faktycznie to ogłowie naprawili, czy jak na razie, słuchajcie, nie widać tego, żeby Było coś nie tak. Więc jestem dumna z S S O, <laughs> że w ciągu tygodnia zdążyli to naprawić. No dobra, no ale co do samego ogłowia, co do samych rodzajów ogłowi, to bardzo cieszę się w ogóle, że dodali nowy rodzaj ogłowia z nowym nachrapnikiem, bo jeszcze nie mieliśmy ogłowia z tego rodzaju e, nachrapnika. Ja samo ogłowie oceniłabym na samo dziewięć na dziesięć, ponieważ wodze są zwykłe. Myślałam, że jak dodadzą takie ogłowia, wiecie, bardzo takie szarmanckie i eleganckie, to jednak y, wodze również zostaną zmienione i na przykład będziemy mieć więcej takich, wiecie, szczególików, chociażby te stopery tak zwane na y, wodze, czyli takie malutkie paseczki, które odgradzają tam kilka centymetrów. No, a jednak te <laughs> wodze są po prostu jak ze Star Stable z dwa tysiące piętnastego roku, czyli cały czas takie same. No ale dobra, samo ogłowie bez tych wodzy wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tutaj mamy dwa paski, a wiecie, jeszcze chyba nigdy czegoś takiego nie było. I naprawdę wygląda to bardzo, bardzo spoko. I mamy sprzączki wszystkie. Ogólnie to ogłowie jest bardzo szczegółowe, dlatego taka wysoka ocena. I też nie jest jakieś zbyt drogie. Nie pamiętam już, ile kosztowało. Zobaczmy sobie jeszcze raz. pięć tysięcy dwieście szylingów, bądź też osiemdziesiąt sześć starcoins. No ja kupiłam ze starcoinsów, bo akurat tyle szylingów nie miałam. No dobra, ale mieliśmy sobie jeszcze zobaczyć fryzurki dla tych kuców islandzkich. To jest coś, o czym zapomniałam w sumie. I teraz mi się przypomniało, no bo kurczę, jednak tak dużo dodali jakichś nowych fryzur, że aż, aż grzechem by było nie zobaczyć, okej? Dobra, jestem już na farmie Steve'a. Dobra, no to słuchajcie, mamy tu... Aha, no super dużo widzę, naprawdę. No chyba z tej strony tylko zobaczymy. Mamy taką grzy... Nie, no też z tej strony nie zobaczymy. Grzywa numer jeden. No to widzę, że mamy tutaj takie koreczki i mamy zostawioną tylko grzywkę u tego konia. <laughs> Wygląda dziwnie to bardzo, ja bym tego nie kupiła. E, dalej mamy też koreczki, ale z zaplecioną również grzywą. Też śmiesznie wygląda, nie kupiłabym. O Boże, mamy Irokeza. Ten koń wygląda jak jakiś Seba po prostu z osiedla. Nie, masakra. Albo, albo jak, nie wiem, jakaś wydra morska, albo coś innego. Mamy taką grzywę i ta grzywa jest już ładna. Irokez z grzywką tutaj jest mega ładna naprawdę, jak u koni fiorskich. Tutaj mamy rozczapiżoną grzywę. Bym powiedziała, że dredy, ale to nie są dredy z tego, co widzę. No okej, no nie jest zła, ale wygląda jak, wiecie, taki emo nastolatek w gimnazjum w dwa tysiące dziesiątym roku. I dalej mamy, dalej mamy Bad Hair Day, czyli <laughs> dzień beznadziejnych włosów, jakie oklapnięte takie. <laughs> Ogólnie jedyna dopuszczalna przeze mnie grzywa to jest ta, albo ta, którą obecnie mamy, czyli ta oryginalna. Dobra, nie polecam zmieniać tych grzyw. Boże, co to było? Dobra, te grzyby to jakieś, nie wiem, trzy na dziesięć może za ten Irokez jeden.
Dobra, słuchajcie, dotrwaliśmy do końca. Dziękuję ci bardzo za oglądanie. Koniecznie napisz właśnie, czy ty kupiłeś, czy tam kupiłaś Islanda. A jak znajdujesz się w tym momencie i nadal oglądasz ten film, to napisz hashtag Island, a przypnę ci serduszko. To takie moje wynagrodzenie. Także co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że już subskrybujesz ten kanał, bo jak nie, no to come on, musisz to teraz nadrobić, zanim skończę tutaj swoje gadanie. No i fajnie, mam mega dobry humor dzięki tym Islandom, więc dzisiaj się zapowiada granie w S S O. Dobra, tyle! Cześć! Dzięki bardzo!
Pociąg z peronu odjeżdża za dziesięć minut. Dziękuję.